Cześć, witam, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Nickk888 i witam w następnym odcinku, jak skryptować, programować, jak to woli w SAMP. W tym odcinku chciałem wam pokazać, jak zrobić proste menu, bardzo proste. Jest to bardzo proste. Menu to jest nic takiego, to jest po prostu wpisuje się jakąś komendę albo jakieś działanie, wyświetla się taka lista i tam są różne rzeczy do wybrania. Zrobimy właśnie takie menu teraz tutaj. Działa tak podobnie jak tutaj. Nie, to nie jest to. Nieprzygotowany. Tutaj, o. Na tej samej zasadzie jak to tutaj, jak show player dialog, właśnie to jest menu, można by powiedzieć. No. I zrobimy po prostu komendę teraz. Otóż możemy to zrobić. A skopiuję to, nie chcę mi się pisać tak dużo. Ok. I tu możemy na przykład dać pomoc, albo menu, albo nie wiem, jak to woli. Po prostu jakieś tam, wiecie, jakąś komendę. Tam na razie menu, niech będzie. Tutaj się wpisuje show player dialog, otwieramy player ID i ID tego dialogu. Napiszemy na przykład menu 01. Potem styl, czyli dialog, style i typ. Typ tego, czyli menu, czyli list. Musimy listy dać. Potem dajemy nagłówek. Tutaj jest nasza lista, przycisk 1, przycisk drugi. Tu możemy dać zatwierdź, anuluj, tutaj menu i tutaj nasze działanie, które chcemy mieć, na przykład no, na przykład pomoc albo komendy. Potem, aby dać spację na dole, tak jakby enter, to zrobimy taką kreskę i N. A potem dajmy na przykład drugą opcję w tej liście, czyli na przykład daj kasę. Potem jeszcze raz NRG na przykład.
A tutaj teleportuj. O. Nasze menu teraz można powiedzieć, że działa, ale jeszcze nie ma działania. Musimy najpierw zrobić tą funkcję globalną na cały skrypt, żeby można do tej funkcji zwracać się w całym skrypcie. Zrobimy to w taki sposób. Otóż tutaj mam nazwę tego. Tutaj daliśmy nazwę temu dialogu, naszemu menu, czyli menu 01. Zapamiętamy to albo skopiujemy to tak, jak to jest, czyli z dużymi literami albo z małymi, jak to wy tam macie. Wchodzimy na samą górę i tutaj okna ID. Dajmy tutaj na przykład nowy, define i na przykład menu. I nie, sorka, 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 sorka. Coś mi nie wyszło. Menu 01, tak. I ID, znaczy numer, to czyli trójki, czyli 1, 2, 3. Czy jakiś wolny numerek tam dajecie tam. Zależy, jaki wy macie w waszym skrypcie. Teraz to jest globalnie ustawiony. Ten teraz musimy to ustalić. Gdzie to jest? Tutaj. Ok. To sobie to skopiuję, żebym zapamiętał, co to było. I teraz wchodzimy do on dialog response. To mamy nasze rejestracje, loginy, wszystko. I teraz nad returnem pod if login dajemy następny dialog ID równa równa się, nie tak, menu 01 to było. I zamykamy to. Oczywiście tu musimy, można już ten szkielet zrobić, wszystko tej funkcji. If response. Z tymi responsami to jest taka sprawa, gdyż response 0 oznacza, że dał drugi przycisk, czyli anuluj. A response 1, czekajcie. Response 1, czyli if response 1 oznacza, że, o, tu failłem. No, coś się dzieje, no. Response 1, czyli tak, a 0 nie. Czyli potwierdzał, tu nie potwierdzał. Tu już mam tutaj dobry przykład, że jak dał anuluj, to ma go skikować w loginie, przy loginie. A jak dał tak, to ma go do funkcji, to ma mu się włączać funkcja login.
My tego tutaj nie potrzebujemy, gdyż jak dał anuluj, to po prostu się ma wyłączyć. No. Czyli jak dał na tak, to musimy teraz sprawdzić, który z tych listów wybierał. Damy if list item równa się 0, gdyż od 0 się wszystko zaczyna. Muszę zobaczyć, czy to się zgadza, wszystko tak zgadza się. I ja sobie to teraz taki komentarz, żebym wiedział, jaki tu dam tych funkcji. Skopiujemy to na dół, ile razy tego mamy. Pamiętajcie, że zawsze od zera zaczynajcie, gdyż przy pisaniu, przy skryptowaniu, programowaniu zawsze się zaczyna od zera, żebyście zapamiętali. 3, czyli mamy zamiast 1, 2, 3, 4 mamy 0, 1, 2, 3. Czyli 0 to jest komendy, 1 to jest daj kasy w moim przypadku, 2 to jest energię i 3 to jest teleportuj. No i teraz możemy tutaj dodać nasze funkcje, na przykład komendy, żeby się pokazał nasze komendy. Command tutaj. Tutaj o. Energię, kasa, to wszystko jest. Teleportuj. To skopiuję. Dobra, niech będzie, skopiuję to. Nie tak. Command, on the response. To na razie tak zostawię. I daj kasę to było to drugie, czyli give, dajemy tutaj do 1. Pomocy, dajemy tutaj. No i to możemy dać właśnie naszą funkcję, jak już mówiłem. Nie musicie tak robić jak ja, tylko dajecie tutaj waszą funkcję, nie? Wasze funkcje, tak. Potem energię. To było to. To było tutaj. Ok. No to działa na tym samej zasadzie jak komendy, tylko że no mamy listę menu. Ok, co ja tutaj zrobiłem, nie wiem. Aha, okej, bo teraz się zagubiłem, czyli ja teraz tu myślę, co ja to zrobiłem. Okej. I trójeczka to jest teleportuj. No nie polecam wam takie coś zrobić, bo możecie się nieźle pogubić. Command statek tu. Okej. I to ostatnie, okej.
O, i mamy teraz nasze gotowe menu. Czyli list item 0 to są komendy, czyli ma się to pokazać. Daj kasę, żeby dało nam tyle kasy. Energię, tutaj energię. Teleportuj, żeby nas serwer teleportowało. Skompilujemy to, jak widać działa. Teraz wejdziemy na nasz serwer. Sam serwer. Wszystko działa, jak ma działać. Wchodzimy na jakiś wolny. Ok. Ok, Fraps mam włączony, mam nadzieję, jest włączony, ok. Ok. Dobra. Zobaczymy, czy zadziała. No, odpal się. Ok, odpala się. Komenda to chyba była menu, jak się nie mylę. Chyba tak. No, odpal się. No, coś nie chce. O, same problemy znowu. <laughs> Nieprzygotowane. Tak to zawsze jest, jak się coś robi, to same błędy. O, czekajcie chwilę. Okej, wróciłem. Mam nadzieję, że teraz zadziała poprawnie. Okej. Poczekam, aż się tym razem odpali, potem włączę Frapsa. <laughs> No i? O, okej. Działa, działa, działa. Hasło, jakie to było hasło? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Spawn. Okej. Teraz tak. To było... Komenda była menu. I mamy nasze menu piękne. Czyli chcemy na przykład dowiedzieć się komendy, czyli damy Enter. I mamy tu nasze komendy. Teraz menu. Daj kasę. Daje nam kasę. Teraz energię. No. Jest nasza energia. No. No, no. Okej, pięknie. No. Potem i teleportuj, Enter. O, tam jest nawet gdzieś. <laughs> No. Wszystko działa, jak ma działać. Oczywiście, jak już mówiłem, możecie tam dać własne funkcje, nie te moje. To są tylko przykłady. Pod list item.
I no, to powinno zadziałać. Napiszcie w komentarzach, co chcecie następnego widzieć w moich odcinkach. Jakie poradniki. Chętnie poczytam. No. To życzę wam miłego skryptowania i no. Cześć!